Noc 1:23, reaktor wybuchł. W Czarnobylu koszmar się zbudził. 1, 9, 8, 6, 2, 26 kwietnia, eksplozja wstrząsnęła całą planetą. Czy to straż pożarna? Tak! Jedźcie do Prypeci szybko, natychmiast. Dach reaktora 4 stoi w płomieniach, a radioaktywny pył nad miastem się unosi. Straże pędzą na ratunek, karetki wyjął w popłochu i strachu. 27 kwietnia, godzina 4 na dniach. Autobusy przyjeżdżają, ewakuacja się zaczyna. Czy to straż pożarna? Tak! Jedźcie do Prypeci szybko, natychmiast. Dach reaktora 4 stoi w płomieniach, a radioaktywny pył nad miastem się unosi. To straż pożarna, tak! Jedźcie do Prypeci szybko, natychmiast. Dach reaktora 4 stoi w płomieniach, a radioaktywny pył nad miastem się unosi. To będzie tymczasowa ewakuacja z powodu awarii elektrowni atomowej w Czarnobylu. Na zawsze zostanie tragiczna historia w pamięci zapisana. Czy to straż pożarna? Tak! Jedźcie do Prypeci szybko, natychmiast. Dach reaktora 4 stoi w płomieniach, a radioaktywny pył nad miastem się unosi. Czarnobyl, Czarnobyl, na zawsze w pamięci, jako przestroga dla całego świata.